Sega.
Cześć! Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Empire Total War Rzeczpospolitą. No, w ostatnim odcinku cały mój misterny plan trafił szlag, bo zobaczcie, właśnie zdziwiło mnie ostatnio, jak, jak kończyłem odcinek, to właśnie zagięło mnie to strasznie. Rosjanie zajęli Sankt Petersburg i całkowicie mi tutaj moje plany komplikują, bo jaki sens jest tutaj zdobywanie dalszych ziem szwedzkich, skoro mamy tutaj po drodze Sankt Petersburg, nie mamy, nie mielibyśmy bezpośredniego połączenia, tylko połączenie morskie, które jest bardzo wątpliwe. Nie ma sensu moim zdaniem się zapędzać na ziemię szwedzkie, skoro tutaj mamy Rosję, która na razie jest z nami w sojuszu, ale nie wiadomo, jak to wszystko się potoczy dalej. Raczej szykuje się do tego, że będziemy musieli się z Rosją też zmierzyć. No i mam nowe plany. Jest pewien teren tutaj bardzo ciekawy, bardzo bogaty, który planuję sobie zdobyć. Jest to Królewiec, Prusy Wschodnie, ale wiąże się to z nowym konfliktem zbrojnym, także włączymy się w nową wojnę. No ale myślę, że no musimy jakieś czynności podejmować. Nie możemy też stać w miejscu, bo zaraz zobaczymy sobie prestiż. Mamy prestiż na poziomie dziewiętnastu, także jesteśmy dalej strasznie zacofanym państwem. Jedyne co cieszy, to tutaj rozwój wojska na poziomie szesnastu. Jeżeli chodzi o ten poziom, to nie jesteśmy najgorsi. Wyprzedzamy Szwecję między innymi. No ale tak, nasi sąsiedzi. Austria dwadzieścia dziewięć, ekonomia siedem, wojsko dwadzieścia dwa, no i Prusy, które właśnie podejmiemy się, żeby zaatakować. No miejmy nadzieję, że Austria nas wesprze w tej wojnie. Austria, przypomnę wam, że ma wojnę z Prusami, tylko że jakoś mało chyba aktywnie w tej wojnie uczestniczy. Także zobaczymy, jak będzie. Jeszcze pod waszą nieobecność trochę popróbowałem, jeżeli chodzi o stosunki dyplomatyczne, trochę właśnie próbowałem sprzedać tej technologii, którą mamy. Bardzo, bardzo ciężko idzie z tą sprzedażą. Może dlatego, że technologię mamy na razie bardzo słabą. To są bagnety szpuntowe. Udało mi się sprzedać za dwieście talarów, a dzięki temu odbudujemy sobie może całkowicie tutaj wojska generała Łempickiego.
Zaznaczmy sobie wszystkie, niech wszystkie uzupełnienia będą zrobione. I z tego co pamiętam jeszcze tutaj też uzupełnimy te braki, także praktycznie wszystkie środki, ze wszystkich środków się wystrzelaliśmy. Zastanawiam się jeszcze, może poczekajmy z tym, bo wystąpię z dość <laughs> śmiałym wystąpieniem za chwilę do Szwecji, ale może poczekamy do końca, to już niech ta runda się skończy. Może Rosjanie jeszcze tutaj jakieś czynności przeprowadzą, będzie nam łatwiej przeprowadzić to, co sobie planuję. Dobra, to chyba w tej turze wszystko. Kończy nam się rok tysiąc siedemset drugi. Przypomnę wam, że dosyć poważna klęska znowu wojsk saskich pod Kliszowem. Szwedzi, Szwedzi zajęli, zajęli Kraków. Ostatnio popatrzyłem sobie na mapę Polski i jednak Kraków faktycznie tutaj powinien leżeć, także mnie się coś popierniczyło. Rzeszów faktycznie mniej więcej chyba w takiej odległości leży. Dobra, to przechodzimy do następnej tury. Właśnie też ostatnio dosyć niepokojąca sprawa to jest właśnie manewry austriackie. Ten czego tu szuka? Rosjanie rozbili całkowicie Szwedów. No właśnie też mnie bardzo intrygują te manewry austriackie, tylko że przypomnę wam, że ja im sprzedałem prawo przemarszu przez nasz kraj.
Wzrost liczby ludności w tym regionie umożliwił powstanie nowego miasteczka. Przyrost ten związany jest ze zrównoważeniem zaopatrzenia w żywność i opodatkowania. Im więcej masz gospodarstw i flot rybackich, tym szybciej będzie rosnąć populacja. Z drugiej strony nadmierne opodatkowanie klas niższych prowadzi do wzrostu śmiertelności wśród dzieci.
Dobra, mamy rok tysiąc siedemset trzeci. O, Chanat Krymski przestał istnieć. A nie wiem, czy to dobrze, bo my chyba handlowaliśmy z nimi. No i bardzo ważna sprawa. Powstał nasz kamieniec, nasz bardzo zasłużony kamieniec podolski.
E, przypomnę wam, że blisko trzysta lat była to twierdza nie do zdobycia. E, ochraniała wschodnie, wschodnio-południowe tereny. Dobra, zobaczmy sobie. Wschodnio-południowe tereny Rzeczpospolitej. Miało, to miasto miało miano nie do zdobycia, a jeszcze takie fajne stwierdzenie było to przedmurze chrześcijaństwa. Cały czas blokowaliśmy tutaj e, południowo-wschodnią granicę przed najazdem Imperium Osmańskiego. Jeszcze przypomnę wam, że ta twierdza w końcu została zdobyta, tylko że w jakich okolicznościach. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim był bardzo duży, bardzo potężny najazd Imperium Osmańskiego. W twierdzy znajdowało się około tysiąca pięciuset żołnierzy chroniących twierdzę, a najazd wynosił sto dwadzieścia tysięcy, także tak to wyglądało. To było po prostu, to była miazga. Nic dziwnego, że Kamieniec w końcu musiał upaść. No i ostatecznie przypomnę jeszcze, że Kamieniec odzysk- odzyskaliśmy później po pokoju karłowickim w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Bardzo fajna sprawa. <clears throat> Ja już się zastanawiałem, co tutaj sobie będziemy rozwijać. A myślę, że tak, dobrze by było określić taki przemysł spójny, czyli wszędzie rozwijamy przemysł tkacki. To będzie nasz kierunek. W Kamieńcu Podolskim wybudujemy sobie warsztaty rzemieślnicze, a później zakład tkacki. Dobra, tu mamy twierdz, twier-, Fort Brzeżany. Jeszcze jedna ważna sprawa. Już możemy, myślę sobie, przy, przywrócić z powrotem Galicję i Podole, żeby z powrotem, no, żeby z powrotem do naszego skarbca wpływały dochody z tego regionu. Rozwinął się fajnie teren. Teraz myślę, że jeden z mocniejszych naszych terenów, jeżeli chodzi o naszą Rzeczpospolitą. No dobra, to czyli tak. Może no ten aspekt historyczny teraz <laughs> opowiedzieć. No t-, może tak, zaczniemy od szybko. Postaram się jak najszybciej ten wstęp historyczny tutaj jeszcze na rok tysiąc siedemset trzeci przedstawić. Czyli tak, ostatnio skończyliśmy na tym, że no właśnie, tutaj mnie niepokoi, czemu mamy odwiedziny wojsk dosyć, dosyć mocnych nawet. Trzy regimenty piechoty liniowej, dwa artylerii, jeden oddział konnicy. Ten gentleman też mnie tu, kurczę, wkurza. Chyba za chwilę spróbujemy się z nim rozprawić. No i przejdźmy do zarysu historycznego. Szwedzi, e, zdobywają Kraków.
Hmm, a praktycznie po tej wojnie pod Kliszowem teraz zdecydowanie Szwedzi wkroczyli już, praktycznie Szwedzi opanowują cały kraj. Co jest najlepsze, gdy Karol bawi się tutaj w Rzeczpospolitej, Rosjanie zaczynają tutaj odnosić pojedyncze sukcesy na Inflantach i Ingrii. Także e, myślę, że no to jest dosyć dziwna sprawa, że Karol, Karol po prostu zaangażował się, tak naprawdę bawił się teraz w Rzeczpospolitej w najlepsze. E, prowadził bardzo politykę taką e, represyjną, praktycznie kierował się od wsi do wsi e, i palił okoliczne miejscowości. Jeżeli chodzi takie, taki aspekt ciekawy, rabowano wszystko. W Krakowie doszło do tego, że nie było już co kraść, to zdjęli łańcuchy oddzielające ulice, zrabowali. A jeżeli chodzi o mieszkańców, praktycznie nie zostawiono im nic, ani kromki chleba, ani e, garści ziarna, praktycznie zostawali z niczym. Wojna była bardzo dzika, nie była w ogóle zaplanowana, wszystko na spontanie, <laughs> można tak powiedzieć. August unika walnej e, wojny, cały czas robi uniki, nie chce doprowadzić do walnej bitwy. No i tak to wygląda w tysiąc siedemset trzecim roku. Możemy teraz przejść do naszych działań, do naszego gameplaya. Bardzo mnie wkurza ten gentleman. Pokażę wam coś ciekawego. Wyzywamy go na pojedynek, nie będzie nam tutaj łaził po naszym kraju. A zobaczcie sobie, jaki fajny, jaki filmik. No i teraz ciekawe, który wygrał, nie? Pff. No, mamy pogrzeb. Miejmy nadzieję, że my wygraliśmy.
Et spiritus Dei vereb.
Wdowa płacze. No lepiej, żeby to nie był nasz dżentelmen, bo on ma swoje obowiązki w Krakowie. Szlak jasny. No, szanse były pół na pół. <laughs> Śmierć uczestnika pojedynku Stanisław Łukasiewicz. Wielka szkoda.
Kamieniec Podolski jeszcze raz. I tak, w Narwie szkoła kościelna zrobiona, czyli będziemy tam szerzyć chrześcijaństwo. Warsztat tkacki w Barbujsku, koszary na Wilnie i Litwie. No i tak, jak wam powiedziałem, wyjedziemy tutaj do Karola z, z propozycją. Rozpoczniemy negocjacje pokojowe. Zaproponujemy mu pokój, tylko że my będziemy dyktować warunki. Będzie miał pokój, jeżeli zapłaci nam pięćset talarów. No i zobaczymy. Nie pamiętam, kiedy ostatnio znieważono tak nasz wspaniały naród. Odrzucam waszą propozycję bez chwili wahania. No, trzeba powiedzieć tutaj o Karolu dwunastym, który praktycznie nie, nie tolerował czegoś takiego jak pokój. Zobaczcie, z iloma państwami Karol walczy. Dania, Rzeczpospolita, Hanower, Rosja, Prusy. Karol e, też w, w okresie wojny północnej cały czas walczył tutaj z Rzeczpospolitą, nie chciał zawrzeć pokoju pomimo silnego nacisku rządu szwedzkiego. Jest taka opinia, że on bał się, że straci nieprzyjaciół, nie będzie miał z kim wojować, także tak sytuacja się kształtowała. No dobrze, to zobaczmy jeszcze, jak tam nam w rządzie idzie. sześćdziesiąt sześć procent poparcia. Moglibyśmy tutaj spróbować, jeżeli chodzi o flotę, ale nie jest to nam potrzebne. Myślę, że nie zmieniajmy, jest chyba dobrze tak jak jest. No i tak jak wam mówiłem, kurczę, tutaj nam Austriacy się kręcą, tylko że są to nasi sojusznicy, są niby w dobrych z nami stosunkach, także chyba tak, werbunek dalej robimy. Oddział milicji tutaj, jeżeli chodzi o Wrocław, w Warszawie piechotę liniową. Zaraz zobaczmy, jakie tu oddziały są. Kazimierz Potocki ma jeden pułk konny, pikinierzy, milicja, cztery oddziały. Wyślemy może chociaż przynajmniej jeden oddział. Wyślemy tutaj jeszcze do fortu po Niemunie.
Gotowi! Marsz! Gotów na dalsze rozkazy.
A tutaj sobie zrobimy werbunek, że tak, jeszcze jeden oddział konny się przyda na pewno. No i piechota liniowa tradycyjnie. Zobaczmy sobie, jak tam z badaniami. Pracujemy nad bagnetem tulejowym.
Jeżeli chodzi, kurczę, o te badania, wydłużą nam się niestety o jedną turę, bo zdecydowałem się walczyć z dżentelmenem, ale no, wydaje mi się, że kurczę, on nam tu będzie wykradał jeszcze naszą technologię, nie dość, że nic nie mamy, na pewno mu nie pozwolimy tego bagnetu e, tulejowego przejąć. Ale coś mi się zaczyna przypominać, że nam się chyba pojawił hulaka. No tak. Podejmiemy się drugiego podejścia. Spróbujemy dorwać, kurczę, tego dżentelmena i go skasować. Ruszaj.
Ukrywam się.
Witosław Wynorski. No, mam nadzieję, że tobie się uda. Zobaczmy sobie, jak te regiony nam się tutaj rozwijają. Na Białorusi dosyć fajnie to wygląda. Właśnie, to jest ważna rzecz. I przychody rosną, ludność nam też wzrasta, także na razie jest to w porządku, nie ma tu żadnych negatywnych spraw.
Czym mogę służyć? Do usług. Moje oczy są na twe usługi, panie.
Dobra. Czemuż to się, kurde, nie chce zmieniać znowu?
Panie?
Pff. Dobra. To po kolei lecimy. Białoruś jest ok. Kurczę, na Litwie niezbyt dobrze sytuacja wygląda. Tutaj jest w miarę spokój. Armia jakaś jest? Milicja.
Tak, panie.
Dobra, połączmy te oddziały
Marsz! Kolejne rozkazy?
i ruszamy tutaj do fortu po Niemunie.
Ruszamy! Za króla i ojczyznę!
Może jeden oddział milicji, a może w następnej turze. Czyli tutaj może też jakiś werbunek zróbmy. Kurczę. Niestety, nie starczy nam pieniążków. Chyba to będzie wszystko w tej turze. No, tak myślę, że to będzie wszystko. Czyli tak, pierwsza, po, pierwsza połowa tysiąc siedemset trzeciego roku się skończyła. Przechodzimy do drugiej połowy, do zimy.
Czy coś jeszcze?
Kurczę, czego chcą ci Austriacy od Krakowa? Wzięliby porządek, zrobili chociaż... Kurde, dobra, spieprzaj stąd. No, strasznie mi się to nie podoba. Że straciliśmy Łukasiewicza. No już tak. Ostatnio straciłem Hulakę, teraz dżentelmena, także niezbyt to fajnie wygląda. Na razie dostajemy w tyłek. Warsztat tkacki w regionie Inflant zrobione. Zdobyto podwładnych. Kurczę, przydałby się dżentelmen nowy. Dobra, raport z werbunku. No jak ta sytuacja tutaj się kształtuje? Kurczę, niezbyt dobrze. Aha, możemy sobie tutaj jeszcze, żeby szybciej, szybciej chrześcijaństwo było rozwijane, zmieniamy sobie na szkołę jezuicką. Kurczę, nic nie... Ostatnio żadnego rozwoju przemysłu nie robimy. Hm. Dobra, to tutaj chyba z tej armii sobie weźmiemy dwa oddziały milicji.
Ruszamy! Za króla i ojczyznę! Żołnierze, marsz!
Generał Łempicki rusza do fortu. Tutaj sobie dorzucimy jeszcze jedną, jeden oddział milicji. A może konnicę prowincjonalną? Dobra, niech będzie. Mamy jeszcze dwa tysiące talarów. Może pójdziemy tutaj w rozwój naszej stolicy. Czy możemy tu coś wybudować? Aha, tu nam się opera buduje. Kurczę, może rozwiniemy sobie drogi, drogi brukowane. Dobrze, niech idzie tutaj. Co jeszcze możemy zrobić? Chyba werbunek dalej w Warszawie. Nigdy wojska za dużo. To chyba wszystko w tej turze.
No i co? Myślę, że zakończymy ten odcinek. Będzie taki krótszy trochę. Będzie się wszystko zgadzać. Kończy nam się rok tysiąc siedemset trzeci. W następnym odcinku przejdziemy sobie do roku tysiąc siedemset czwartego. Też opowiem wam rys historyczny. Też dużo ważnych rzeczy się wydarza, zdarza <laughs> w tym roku. My się szykujemy tutaj. Ja myślę, że możliwe nawet, że w przyszłym odcinku udałby się ten atak.
Wasza dostojność.
Zobaczmy sobie, generał Łempicki już odniósł fajne sukcesy w bitwie pod Rygą. Teraz nowe zadanie militarne przed nim stoi.
Gotowi!
Zobaczmy, jakie wojska mamy. Mhm, dobra, zapomniałem. Może tak, wyślijmy jeszcze tutaj do fortu w Promieniuniu.
Gotów na dalsze rozkazy.
Proniemuniu. Tutaj też jakiś oddział jest. No, połączą się tutaj razem z generałem. Myślę, że są to jakieś siły, które możemy tutaj, jeżeli chodzi o Królewiec. No zobaczymy, jak będzie. Walki tutaj w Empire'ze nie są takie znowu proste. Wystarczy jeden wystrzał armaty, który rozwali nam na przykład oddział generalski i <laughs> już mamy, już mamy gorąco. Także może być różnie, zawsze to jest. Ale nie, no też jeżeli chodzi o nasze, e, naszą taktykę, też jest bardzo ważna. Zobaczcie, jak, jaki bogaty jest Królewiec. cztery tysiące siedemset talarów wpływu. Bardzo dobrze, prężnie rozwijający się teren. Bardzo duże zadowolenie ludności. No bardzo, bardzo fajny teren. A też jeżeli chodzi o strategię, ja myślę, że najlepiej mieć wszystkie tereny swoje ułożone mniej więcej blisko siebie, żeby były łatwe, łatwa możliwość komunikacji tutaj, e, przekazywania oddziałów. Myślę, że to jest bardzo ważne, także nie będziemy tutaj po prostu, dlatego też rezygnuję tutaj z ataku już dalej na Szwecję. Mam nadzieję, że Szwecja nam się tutaj nie odgryzie. W ogóle nie mamy tutaj północnych terenów chronionych. Miałem nadzieję, że Rosjanie tutaj dopełnią dzieła. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam już do następnych materiałów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!